Pieniędzy, sporo pieniędzy mało. Dziwna relacja jednostronna. I mówię wprost, u ciebie pokazują mi się tutaj tendencje do chorób serca. Będzie nudno, będzie zimno.
Uważać na blondynkę.
Będzie chciał cię wykorzystać pod względem fizycznym.
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was coś zupełnie innego, coś nowego i coś, co chcę zrobić z Wami na żywo. Czekałam od kilku dni, odkąd to dostałam, żeby zrobić z Wami filmik. W ogóle zobaczymy, czy ja go dodam finalnie tak naprawdę. Ale zakupiłam tarota. Znaczy to nie jest tak, że ja go kupiłam i ja się tym zajmuję. Nie, ja po prostu zakupiłam dla siebie jako sprawdzenie swojej przyszłości i chciałabym, żebyście tak samo Wy i tak samo, żebym ja potraktowała ten filmik trochę z dystansem, to, co dzisiaj usłyszę za chwilę, żebyśmy to wszyscy potraktowali z dystansem. Nie chciałabym, żebym już przez najbliższe swoje miesiące życia na przykład sugerowała się tym, co za chwilę usłyszę, żebym na każdym kroku obserwowała, czy przypadkiem czegoś takiego nie usłyszałam w swoim tarocie. Trochę się stresuję, szczerze mówiąc, trochę się boję, co to będzie, ale już staram się podchodzić do tego z dystansem. Mam nadzieję, że Wy również to zrobicie. Wiadomości mam głosowe, także za chwilę przesłuchamy razem, co przygotuje dla mnie wszechświat. I jeszcze na samym początku, zanim zaczniemy, poproszę Was o zostawienie łapki w górę, bo łapka w górę jest taka zawsze, wiecie, motywująca do dalszego działania i to jest taka też odpowiedź od odbiorcy dla twórcy, czy film jest fajny i czy w ogóle, czy w ogóle żyjecie tam za tym ekranem, nie? Wchodzimy w wiadomości, bo ja to mam na Instagramie. Dobra, nie będę przedłużać, lecimy, bo filmik i tak pewnie będzie trochę dłuższy.
Witam, witam. Ja już znalazłem dla pani czas aktualnie. Udało mi się to wcześniej wszystko załatwić, bo właśnie miałem panią tutaj z wykrzyknikiem na uwadze, więc wiem, że pani zależy na e, szybkiej wróżbie. Więc tak, jeżeli chodzi tutaj o rozkład ogólny, on pokazuje tendencję wydarzeń,
Boże, stresuję się <laughs> trochę, dobra.
wydarzeń, które będą miały miejsce w przeciągu najbliższych sześciu miesięcy w każdej kategorii życiowej. W zdrowiu, sprawach uczuciowych, finansach, zawodzie, sprawach rodzinnych. Dodatkowo wystawiam ostrzeżenie i miłą niespodziankę, które w tym czasie będą miały miejsce. Jeżeli chodzi o zdrowie, karty pokazują za około cztery do pięciu tygodni problemy z zatokami. Karty pokazują tutaj jakąś reakcję zapalną bądź nawet alergiczną organizmu na pewną substancję, e, która będzie obecna, że tak powiem, w tym otoczeniu i środowisku zewnętrznym. Karty pokazują tutaj mi również w miesiącu czerwcu jakieś problemy związane z układem pokarmowym, zgaga, trawieniem, wzdęcia i mówię wprost, u ciebie pokazują mi się tutaj tendencje do chorób serca w przyszłości, dlatego warto badać serce, żeby wszystko profilaktycznie
Okej, to była pierwsza wróżba dotycząca zdrowia i szczerze mówiąc jest to bardzo prawdopodobne, że będę miała jakieś reakcje alergiczne czy z przewodem pokarmowym, bo jak wiecie, ja mam mnóstwo nietolerancji, więc nie wiadomo, jak się to rozwinie w następnych miesiącach, więc jak na razie jakby Zgadza się sama wizja tego, bo no, te problemy mnie dotyczą, ale warto wiedzieć właśnie o tych być może w przyszłości problemach z sercem. No okej, zobaczymy, lecimy dalej. Zaczyna się bardzo fajnie. Czyli generalnie to nie będę miała dobrego zdrowia, <laughs> jeżeli tak na to patrzymy.
Wszystko profilaktycznie sprawdzić i zapobiegać niektórym chorobom i schorzeniom. Tutaj mi się też pokazuje tendencja do nadciśnienia spowodowanego stresującą sytuacją materialną. Jeżeli chodzi o sytuację uczuciową, karty pokazują, że będzie chłodno, będzie nudno, będzie zimno. Karty pokazują obok ciebie pewnego mężczyznę bruneta, prawdopodobnie swojego otoczenia zawodowego, młodego, w twoim wieku, prawdopodobnie bądź odrobinkę starszego, plus minus dwa lata. Z nim tutaj będzie jakaś relacja pogłębiana, ale to będzie relacja dziwna, relacja jednostronna, nieobopólna. On będzie się dystansował, tobie będzie na nim zależało. Karty mi nie pokazują nowych relacji partnerskich i tak naprawdę widzę bardzo mało nowych relacji emocjonalnych. Jeżeli chodzi o sytuację finansową, karty pokazują,
Ej, dobra, to jest dziwne. Brunet? Chłodno, zimno. Okej, to brzmi ciekawie, no zobaczymy. Szczerze mówiąc to jak na razie nic dobrego nie słyszę.
pokazują, że coś nowego tutaj cię czeka, jakaś nowość i większe pieniądze. Natomiast te pieniądze szybko zostaną po prostu przepadnięte. Karty tutaj pokazują mi, że to będą spore pieniądze, to będą pieniądze wręcz z nieba.
To też się może sprawdzić. A czyli muszę pilnować tego po prostu, żeby tego nie zaprzepaścić, co, co uda mi się zdobyć. Okej, dobra, lecimy dalej.
Wszystko profilaktycznie sprawdzić i zapobiegać niektórym chorobom i schorzeniom.
Oj, to nie to.
Tutaj mi się też Natomiast tutaj widzę po prostu tendencję do ich wydania, bardzo szybkiego wydania, więc na to tutaj uważaj, bo to się w okolicach maja pojawi taka oferta i ogólnie karty pokazują, że u Ciebie będzie taka sinusoida finansowa, pieniędzy sporo, pieniędzy mało.
To to.
Jeżeli chodzi o sytuację zawodową, karty
Kurde, wiecie co? E, tak sobie analizuję to, co tutaj słyszę i jeżeli chodzi na przykład o maj i tak dalej, to faktycznie szykują mi się jakieś takie projekty i e, no jestem bardzo ciekawa. Jeżeli chodzi o sinusoidę finansową, no to w życiu, że tak powiem, influencera to zazwyczaj tak to wygląda, ale to po prostu to jest taka, wiecie, uwaga, żeby, żeby bardziej yy, przykładać się do tego, jak rozporządzam swoimi pieniędzmi, a ja mam do tego raczej talent. Od zawsze to dobrze robię, więc, więc, więc myślę, że z tym nie będzie problemu. Sytuacja zawodowa teraz.
Karty pokazują tutaj mi jakąś, jakby to powiedzieć, tu ty jesteś w takiej bańce mydlanej. Karty pokazują, nie wiesz do końca, co robić pod względem finansowym oraz pod względem zawodowym. Karty pokazują, że jesteś sama przyblokowana podświadomościowo i żyjesz pod presją ze strony otoczenia zewnętrznego, jeżeli chodzi o rozwój twojej kariery. Karty pokazują za osiem dziewięć tygodni jakąś porażkę. Ta bańka mydlana pęknie, będziesz podatna, że tak powiem, na wpływ Jakichś przeszkód, blokad i kłód, które będą rzucały ci inne osoby trzecie, w szczególności pewna blondynka.
O kurde, uważać na blondynkę. O, to ciekawe, to ciekawe.
W miesiącu sierpniu karty pokazują bardzo nieprzyjemną sytuację związaną z zawodem i finansami, prawdopodobnie jakieś oszustwo w, w twoją stronę skierowane. Jeżeli chodzi o sytuację rodzinną, widzę, że ty będziesz kontrolowała, że tak powiem, niektóre relacje. Karty pokazują, że może być trochę napięta, sztywna atmosfera, natomiast nie oczekiwałbym tutaj żadnych kłótni. Tutaj karty pokazują mi, że ogólnie członkowie rodziny będą stosunkowo zdrowi i będą starali się utrzymać tą relację z tobą na dobrym poziomie. Jeżeli chodzi o ostrzeżenie, karty ostrzegają cię przed mężczyzną bardzo upierdliwym, natarczywym, napastliwym, który pojawi się w okolicach lipca, będzie chciał cię wykorzystać pod względem fizycznym prawdopodobnie. Prawdopodobnie. Jeżeli chodzi o miłą niespodziankę, karty pokazują, że okres tych sześciu miesięcy to będzie czas budowania swojego wizerunku, renomy oraz jakichś podstawowych fundamentów i podpór finansowych.
Kurde, jakiś chłop mnie wykorzysta. Chyba nawet wiem jaki. <laughs> Aż się spociłam, naprawdę. E, jakby obserwując swoje życie, to jak to wszystko teraz idzie, to szczerze mówiąc jest to bardzo prawdopodobne, to wszystko, co tutaj słyszę. Jeżeli chodzi o karierę, o pieniądze, o sprawy uczuciowe, sprawy uczuciowe nie jestem w stanie za bardzo tego przewidzieć, chociaż wydaje mi się, że jest coś w tym na rzeczy. No, ale że te sześć miesięcy będzie takim momentem budowania siebie, takich swoich fundamentów, to raczej wydaje mi się, że tak może być, bo, bo faktycznie w tym czasie teraz zaczęłam tak prężnie działać na, na każdej jakiejś tam płaszczyźnie, więc, więc zobaczymy. Dobra, ostatnia głosówka. Szczerze mówiąc, jestem trochę zaskoczona.
Jeżeli wykorzystasz ten czas, będziesz się rozwijała, naprawdę zauważysz po tych sześciu miesiącach dziecko. Dziecko jako Dziecko jako dzieło twoich zasług, jako dzieło twojego ciężkiego wysiłku. Tak się prezentuje
Matko, ja się przestraszyłam, że to jakąś ciążę cho- Boże ty mój.
przykład ogólny. Mam nadzieję, że ci pomogłem i rozjaśniłem kilka rzeczy. Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia i pozdrawiam bardzo serdecznie.
Matko, ja się przestraszyłam. Okej, jestem trochę confused, szczerze mówiąc. Eee, nie wiem, co mam powiedzieć, tak trochę. <laughs> Nie wiem, czy usłyszeliście tutaj coś dobrego? Jakby ja usłyszałam takie wskazówki, żeby monitorować swoje zdrowie, czyli uważać na to, co jem, bo mam z tym problemy. Jeżeli chodzi o nadciśnienie, to szczerze mówiąc u mnie w rodzinie są z tym problemy, więc być może kiedyś. E, nie wiem.
Yy, no szczerze mówiąc, jestem naprawdę trochę confused. Dobra, nie będę brała do tego wszystkiego tak, wiecie, bardzo do siebie, ale nie wiem, no dobra, zobaczymy. Bardzo ciekawe to było, mm, szczerze mówiąc, i takie, tak teraz się dziwnie czuję. Może to nie był dobry pomysł. <laughs> Nie wiem. No okej, dobra, zobaczymy, jak to będzie. Tyle jestem w stanie na razie powiedzieć, bo jestem w, lek w lekkim, lekkim, może trochę ciężkim szoku. Przesłucham sobie to jeszcze raz dokładnie, rozłożę na miesiące i przeanalizuję. Nie wiem, co mam myśleć trochę. Dobra. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli film Wam się spodobał, to pamiętajcie o łapce w górę, <laughs> subskrybujcie mój kanał i widzimy się niedługo w nowym odcinku.